Cześć, nazywam się Agata, jestem od kilkunastu lat opiekunem osoby niepełnosprawnej, co w życiu codziennym wiąże się z lekkimi trudnościami. W ramach programu SAM z PFRON-u dostaliśmy dofinansowanie do zakupu auta przystosowanego do przewozu osoby niepełnosprawnej poruszającej się na wózku bez możliwości przesiadania się. I z polecenia osoba znajoma poleciła nam właśnie firmę Kameleon, do której się udaliśmy, porozmawialiśmy i zaczęliśmy się właśnie rozglądać za takim autem. Dlaczego Pacifica? Dlatego, że szukaliśmy auta bezpiecznego, auta, które pomieści naszą całą rodzinę, włącznie z moim ojcem, który porusza się tylko i wyłącznie na wózku i nie jest w stanie samodzielnie się przesiadać, ale też dzieci, które, które mamy, czyli auto musi być duże i bezpieczne. Wybraliśmy te auto ze względu na to, że jest możliwość zamontowania gazu, co się wiąże z kosztami utrzymania pojazdu, tak? Bezpieczeństwo, auto, auto jest na pewno bezpieczne, no i wygoda, wygo-, wygoda jazdy, tak? Dla wszystkich jest, jest po prostu <laughs> wygodnie. Zaskoczyło nas to, że rzeczywiście bez żadnego problemu jesteśmy w stanie podróżować wszyscy, że wózek bez problemu mieści się w samochodzie. Tato siedzi, jest zapięty w pasy, jak też dzieci, tak? Samochód ma wszędzie izofiksy, więc foteliki, bezpieczeństwo w pierwszej kolejności jest po prostu duże. Byliśmy szczęśliwi, tak? Wszyscy. Pojechaliśmy autem do, do domu, gdzie już czekał tato na wózku, tak? I pierwsza przejażdżka bez żadnego problemu. Nikomu nie zajęło to żadnej trudności, żebyśmy dziadka umieścili w tym pojeździe, tak? Co wcześniej wiązało się z tym, że ja musiałam tatę podnosić i sadzać na, na zwykłym fotelu. Także przejażdż-, <laughs> przejażdżka była po raz pierwszy, wszyscy byliśmy zadowoleni. Powiem, że kupno auta nawet w Polsce wiąże się ze stresem, bo nigdy nie wiadomo, jakie to auto będzie. I na pewno ten stres, jeżeli chodzi o sprowadzenie auta z U S A, również jest, jednakże niepotrzebnie, bo firma Kameleon kompleksowo zajmuje się całą dokumentacją i przygotowaniem auta.